Siema kochani, nie wiem, czy wiecie, ale świat się prawie skończył. Na szczęście mamy przysłowiowy jeden dzień dłużej i obiecujemy, że wykorzystamy go między innymi na szukanie nowych rozwiązań, również tych związanych z organizacją Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Do końca nie wiemy, jak będzie wyglądał nasz program artystyczny w styczniu od strony takiej scenicznej. Nie jesteśmy w stanie potwierdzić, którzy artyści z Polski i także z Niemiec wezmą udział i zagrają z nami. Ale jedno jest pewne, że może nieco trochę inaczej, może online, może trochę z kanapy, ale jedno jest pewne, gramy i obiecujemy, że życzymy sobie, tak jak w poprzednich latach, że padną rekordy. Musicie też wiedzieć, że dla mniejszości polonijnych mieszkających za granicą Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to oczywiście piękna, charytatywna akcja, ale również możliwość integracji. Dlatego nie wyobrażamy sobie, żeby i w tym roku miało nam tej imprezy zabraknąć. W Niemczech do tej pory zostało zarejestrowane 12 sztabów i pierwszy raz w historii, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ale pierwszy raz w historii połączyliśmy się w jeden wirtualny sztab.
Zapraszamy na finał WOŚP Bonn. Gramy dla Was po raz trzeci. Liczymy na Waszą pomoc.
To będzie finał z głową.
Siema!
Pomaganie daje tyle radości. Bądźcie z nami, siema!
Witajcie kochani. Jesteśmy dzisiaj w naszej corocznej pięknej sali, w której mamy miliony wspomnień, ale niestety w tym roku nie będziemy mogli tu dla Was grać. Będziemy dla Was online wraz z innymi sztabami w Niemczech, które bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiamy. Pozdrawiamy także wszystkie sztaby w Polsce i na całym świecie.
Bardzo gorąco Was wszystkich pozdrawiamy, ściskamy, szykujemy się do finału online, jakkolwiek zagramy, tak jak Jurek mówi. Ważne, żeby się działo, żeby było pięknie.
Siema!
Siema!
Sztab WOŚP Berlin pozdrawia wszystkie niemieckie sztaby. W tym roku gramy razem i wygramy, pójdziemy na spacer. Zapraszamy na naszą kwestę niedzielną i na nasze aukcje. Siema!
Witajcie kochani, w tym roku jak zwykle będziemy kwestowali razem z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Szukajcie nas w całym NRW, pod polskimi sklepami. Tam będziemy stać z takimi oto pięknymi puszkami. Zachęcamy Was bardzo serdecznie do wrzucania, każdy grosz się liczy. Wszelakie informacje będą dostępne na naszej stronie facebookowej WOŚP Oberhausen. Siema!
Hej, jestem Darek, reprezentuję sztab Karlsruhe. Siema!
Hej! Ten rok jest inny niż wszystkie, niestety. Mamy koronawirus, ale chcemy dla Was grać online. Siema!
Mamy dla Was pokazy artystów, pokazy iluzji i wiele, wiele więcej. Bądźcie z nami online. Siema!
Pozdrawiamy wszystkie sztaby zagraniczne, pozdrawiamy cały świat, pozdrawiamy wszystkie sztaby niemieckie. Gramy razem 10 stycznia. Siema!
Będziecie mogli spotkać naszych wolontariuszy w różnych miejscach w Karlsruhe, ale możecie również wpłacić do ich puszek przez internet.
Gramy z głową! Siema Karlsruhe!
Siema, mam na imię Asia, jestem szefem sztabu w Münster. Serdecznie pozdrawiamy wszystkie sztaby niemieckie, ponieważ w tym roku gramy wspólnie.
Siema, mam na imię Paulina.
Siema, mam na imię Kuba i gram w sztabie Münster.
W tym roku sytuacja jest wyjątkowa i trzeba być kreatywnym.
Cześć, mam na imię Irek i gram w sztabie Münster.
Hej, jestem Magda. W tym roku po raz drugi gram dla sztabu Münster. Mimo że ten finał będzie zupełnie inny niż w zeszłym roku, wcale nie oznacza, że będzie gorszy. Bądźcie z nami i grajcie, bo kto jak nie my. Siema!
W tym roku finał będzie wyglądał nieco inaczej.
W tym roku sytuacja jest wyjątkowa i trzeba być kreatywnym. Ale nie zapominajmy, jak nie my, to kto?
Gram z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, bo lubię pomagać.
Siema kochani, zapraszamy do wspólnego grania w Münster.
Kochani, pozdrawiamy Was serdecznie ze sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Hamburgu. Ze mną jest Jolanta Popiołek, założycielka i organizatorka WOŚP Hamburg. Mamy ze sobą też mini puszkę, ale jak się wkłada do niej pieniądze, to ona puchnie i robi się taka potężna. Załączamy tutaj link do e-skarbonki. Co to takiego e-skarbonka i jak to działa?
Bardzo prosto. Mamy już zamieszczony link. Klikamy, wybieramy kwotę, akceptujemy, wpłacamy. Wszystko idzie do Warszawy. Ja już wpłaciłam. A wy?
O. Czyli jak widzimy, nie jest to nic trudnego. My przesyłamy Wam ogrom pozytywnej energii, dużo, dużo miłości, a Wy przesyłajcie hajs.
Siema!
Siema!
Siemacie, mam na imię Adam, jestem członkiem sztabu WOŚP Monachium. W tym miejscu od 3 lat organizujemy koncerty. W tym roku nam się nie uda, ale tak jak i wy, będziemy organizowali 29. finał na naszej stronie facebookowej. Mam nadzieję, że się będziemy wymieniali swoimi postami i tym, co się dzieje. Chciałem serdecznie pozdrowić od nas wszystkie sztaby w Niemczech: Hamburg, Hanower, Berlin, Münster, Herne, Oberhausen, Wuppertal, Bonn, Frankfurt, Norymbergę, Karlsruhe. Wszystkich Was pozdrawiamy i jesteśmy z Wami. Chciałbym, żebyście wiedzieli, że gramy razem i wygrywamy.